Witam po krótkiej przerwie, to znowu ja, Filipek, tym razem gotujemy pulpety. Yy, są już zagotowane, przepraszam, że nie nagrywałem, ale, ale musiałem troszeczkę zrobić przerwy, ponieważ wyjmować z tego plecaka różnorodności to jest, kurczę, naprawdę, to, to jest mój bagnet. Takiego używam do lasu. Wbiłem go tu w ziemię, na wypadek gdyby mnie pozwali kosmici. Pulpety myślę, że są już gotowe. Spróbuję troszeczkę tutaj sosu. No, jest gitara. Na chwilkę zatrzymam, albo... Albo nie. Tylko muszę dobrze kamerkę usadowić. Jak nie wiem, czy Państwo widzicie, ale będę przelewał. Paliwko stałe nam się wypala. Także garnuszek możemy już odłożyć. Oczywiście tutaj. Widzicie, paliwko stałe nam się już wypala. Także my możemy zabierać się do jedzenia. Skosztuję troszeczkę pulpeta. Mmm. Pycha, proszę Państwa. Troszeczkę się obetrę, żebym normalnie nie wyglądał jak stuprocentowy rumcajs. Co mogę powiedzieć? Jest pięknie, jest las. Ptaszki ćwierkają. Las jest w ogóle przepięknym miejscem, proszę Państwa. Tutaj można znaleźć piękną naturę. To nie jest tak, że o, rośnie krzaczek i z tego krzaczka to nic. Ja tu widzę piękno. Ja tu widzę przyszłość. Kurczę. Paliwko stałe nam, jak widać, już troszeczkę no zdezelowiło. Ale się nie dziwię, ponieważ tu jeszcze troszeczkę doleję pozostałości. Także dziękuję za oglądalność i pozdrawiam wszystkich tych, którzy mają siłę mnie oglądać. Pozdrawiam, Filip Piotrowski, Rumcajs z lasu. Do widzenia.